Dzień dobry, a teraz będzie hit, czyli temat szósty, rozdział pierwszy. Temat dziwny, no ale ogarniemy go szybciutko. Od pierwszej do drugiej wojny światowej. Oglądamy. Pierwsza wojna światowa albo Wielka Wojna, zależy jak ją będziemy nazywali, przede wszystkim bardzo mocno przetasowała całą Europę. Pojawiły się nowe państwa, a one powstały w wyniku rozpadu innych. I takie trzy podstawowe państwa i monarchie, które upadły po Wielkiej Wojnie, to przede wszystkim austro-węgierska i dynastia Habsburgów, niemiecka, czyli dynastia Hohenzollernów, no i rosyjska, czyli dynastia Romanowów. To wszystko zmieniło układ sił w Europie. Pojawiły się nowe państwa, jak już wspomniałem. Te państwa macie tutaj koło mnie, ja nie będę ich wszystkich wymieniał, no bo szkoda czasu. Przede wszystkim jest Polska, Czechosłowacja, Litwa, Łotwa, Estonia. Takie przykładowe kraje, które powstały, powstały w wyniku e, końca Wielkiej Wojny. Przede wszystkim starano się rozpisać nowy porządek Europy, zachowując równowagę sił, nawiązując tym samym do Kongresu Wiedeńskiego. To być może kojarzycie coś z klasy siódmej. Na Kongresie Wiedeńskim po wojnach napoleońskich starano się przede wszystkim ułożyć tak układ europejski, żeby satysfakcjonował on tych najsilniejszych. I tu jest bardzo podobnie, ponieważ od stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Wersalu, czyli konferencja wersalska, traktat wersalski późniejszy, zaczęto debatować o tym, jak ma wyglądać później Europa, ale i cały świat. No bo Wielka Wojna, czy też Pierwsza Wojna Światowa nie dotknęła wszystkich terenów na świecie, ale mimo tego tak jest nazywana. A jest to między innymi dlatego, że kraje, które były zaangażowane w tą wojnę, miały kolonie. I te kolonie były na całym świecie. I w gruncie rzeczy to właśnie o te kolonie na tym traktacie będzie się rozchodziło. Niemcy jako hegemon europejski od momentu zjednoczenia, najsilniejsze państwo właściwie w tej kontynentalnej Europie, no upadło. Francja chciała uszknąć, właściwie to rozerwać te Niemcy jak najmocniej i wziąć jak najwięcej dla siebie. Wielka Brytania nie chciała, aby ta równowaga była tam zachwiana, więc nie chcieli oni doprowadzić do zbytniego osłabienia Niemiec. To jest ważna informacja, ponieważ Francuzi, Brytyjczycy, Amerykanie będą dbali na tej konferencji przede wszystkim o to, żeby to ich imperia kolonialne się jeszcze bardziej rozrosły. Więc podzielili się koloniami tych państw, które wojnę przegrały, ale przede wszystkim zostawiły tamte kolonie dla siebie, czyli dalej będą czerpać z tego ogromne, horrendalne, można powiedzieć, że zyski. Przed chwilą wspomniałem o traktacie wersalskim. Ten traktat wersalski to jest tak naprawdę podpisanie pokoju głównie z Niemcami. To tam im narzucano pewnego rodzaju warunki, o których jeszcze za chwilkę będę mówił, bo z kolejnymi państwami przegranymi Było podobnie, ale w innych miejscach podobne traktaty były podpisywane. Przelecimy przez nie migusiem, ale za chwilę. Ważne jest też to, że ustalono coś takiego jak mały traktat wersalski. Mały traktat wersalski był to dokument, do którego zobligowane były powstałe, nowo powstałe państwa, że będą przestrzegać praw mniejszości narodowych i etnicznych, religijnych w swoich państwach, ponieważ kiedy państwa powstawały, teoretycznie decydowało o tym kryterium narodowościowe. Ale jak popatrzymy na to, jak Polska, druga R P, musiała walczyć o granice, gdzie miała zdecydowaną większość, a mimo to ten teren, na przykład Wielkopolska, nie był pierwotnie przypisany do Polski, no to gdzie to kryterium jest? Przede wszystkim no, było to, jeżeli chodzi o podział Europy, mocno niesprawiedliwe dla tych pomniejszych państw, które odradzały się bądź powstawały w ogóle na nowo, albo od początku jako pierwsze na mapie. I to jest takim e, punktem bardzo nerwowym, ponieważ tego małego traktatu wersalskiego nie musiały podpisać Litwa, Łotwa, Estonia, nie musiały podpisać nawet Niemcy, ale Polska no, podpisać musiała. I to my na przykład w tym układzie musieliśmy dbać o to, żeby Niemcom się zła, jakaś krzywda nie działa u nas, a Niemcy nie musieli o to dbać w swoim państwie, jeżeli chodzi o Polaków. Więc no, jak widać, układ nie do końca był satysfakcjonujący. Idziemy do tych pokojów, o których mówiłem przed chwileczką. Ten traktat wersalski podpisany był dwudziestego ósmego czerwca roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego i to jest właściwie jedyna data z tych pokojów, taka dzienna, którą warto byłoby zapamiętać. Po następnym będę mówił o konkretnym roku, co się wydarzyło. Ale na moc tego traktatu wersalskiego powstaje Republika Niemiecka albo tak zwana Republika Weimarska, ponieważ to w Weimarze właśnie proklamowano tą republikę. Niemcy będą bardzo niezadowolone w późniejszych latach z tego, jak zostali potraktowani przez kraje zwycięskie. Będą to nazywać wprost dyktatem wersalskim. No ale nie ma co się dziwić, ponieważ warunki były dosyć trudne. Po pierwsze, uznano Niemcy za winne rozpoczęciu działaniom wojennym i to na nich spadła cała odpowiedzialność. Następnie zakazano im łączyć się w przyszłości z Austrią. Następnie mieliśmy no, obcięcie do stu tysięcy żołnierzy służbę wojskową, czyli nie ma już powszechnej obowiązkowej służby wojskowej, tylko wojsko maksymalnie sto tysięcy. Nadrenia ma być zdemilitaryzowana. Pozbawiono ich wszystkich kolonii. Obarczono reparacjami wojennymi, czyli takimi odszkodowaniami i Zagłębie Sary zostało na piętnaście lat przejęte teoretycznie przez Ligę Narodów, ale było w mandacie francuskim i tak naprawdę to Francuzi czerpali z tego ogromne korzyści. Niemcy tracą piętnaście procent swojego terytorium, powstaje między innymi Polska, ale na rzecz Francji tracą Alzację i Lotaryngię. Następnie będziemy mieli na terenie Górnego Śląska, Warmii, Mazur, Powiśla plebiscyty z Polską o to, do którego państwa te tereny będą w przyszłości należały. Tak pokrótce teraz to powiedziałem, ponieważ no, jest to dosyć duża kwestia i nie będziemy jej tutaj dokładnie analizować. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku podpisano też pokój z Austrią jako republiką, no bo jesteśmy po rozpadzie monarchii austro-węgierskiej. Było to w Saint-Germain, tak, Paris Saint-Germain, no to możecie zapamiętać. W każdym razie tracili, potracili oni, ci Austriacy, tereny, no bo powstaje między innymi Polska, ale też Czechosłowacja, więc te tereny tutaj będą musiały no, pff, uciec właściwie Austriakom spod ich możliwości. Maksymalna armia to trzydzieści tysięcy ludzi, no i oczywiście reparacje wojenne, to co mówiłem przed chwileczką, zakaz łączenia się w przyszłości z Niemcami. Podobnie będzie z Węgrami, a dokładniej to Królestwem Węgier. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w Trianon został podpisany odpowiedni traktat z tym państwem. Warunki były mniej przytłaczające, no bo oczywiście reparacje wojenne, utrata Siedmiogrodu, Rusi Zakarpackiej czy Słowacji była dosyć dużym ciosem dla samych Węgrów. To musimy zapamiętać, ponieważ ponad dwa miliony Węgrów było poza granicami swojego państwa, co prowadziło później do konfliktów zarówno z Czechosłowacją, jak i z Rumunią. Więc no, nie do końca było to ok. Redukcja armii do trzydziestu pięciu tysięcy i na trony nigdy nie będzie wybrany nikt nawet z bocznej dynastii, części dynastii habsburskiej. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku podpisano też traktat osobny pokojowy z Bułgarią w Neuilly. Straciła ona niewiele, bo siedem procent swojego terytorium, głównie to na rzecz Grecji. Tam była część Macedonii, Dobrudża, Tracja i tak dalej. Mieli oni do dwudziestu tysięcy zredukować swoją armię, więc generalnie aż takich dramatów wielkich nie było. Inaczej będzie z Turcją. Ci podpisują w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym traktat w Sèvres. Oni utracili tak naprawdę najwięcej, ponieważ utracili całą część europejską, z wyjątkiem Stambułu. To są właściwie idziemy dalej, bo tam Palestyna, Libia i tak dalej, to wszystko potraci, to jest cztery piąte terytorium Turcji. Naprawdę bardzo ciężko musieli to znosić. Redukcja armii do pięćdziesięciu tysięcy, a cieśniny czarnomorskie będą pod międzynarodową kontrolą. E, finalnie w późniejszym okresie czasu w Turcji zostanie obalony sułtanat i przejmuje władzę prezydent, czyli będziemy mieli republikę turecką. Ale to nic, ponieważ te wszystkie traktaty, o których powiedziałem, będą no, powodowały bardzo duże niezadowolenie i konflikty z tymi państwami, z którymi zostały podpisane te e, oczywiście traktaty, ponieważ były one narzucone. Dlatego też często były nazwane dyktatem i następowały żądania rewizji. I tak na przykład uda się to Turcji, ponieważ w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim w Lozannie będzie rzeczywiście przeprowadzona dosyć duża rewizja tych postanowień i Turcy będą poniekąd zadowoleni, a w międzyczasie wybili praktycznie e, no, dużą grupę, bo ponad milionową, mówi się nawet, że do dwóch milionów mogło dochodzić Albańczyków, gdzie jest to ludobójstwo, ale dla Turków mm, nie ma tematu. Ważnym punktem na traktacie wersalskim będzie powstanie Ligi Narodów. Powstaje ona w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, a ich historia zakończy się w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym, bo zostanie zastąpiona przez O N Z, czyli Organizację Narodów Zjednoczonych. I nie byłoby w tym nic dziwnego, jakby nie fakt, że jej główny punkt, czyli utrzymanie pokoju na świecie, no nie został spełniony, no bo wybuchła druga wojna światowa. Ale do rzeczy. Generalnie, już w czternastu punktach w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Thomas Woodrow Wilson, czyli prezydent U S A, wspominał, że musi powstać taka organizacja międzynarodowa, która będzie strzegła pokoju na świecie. Powstała. Ale ciekawostką jest to, że nie będzie w niej U S A.
Czyli potentata gospodarczego, militarnego, który generalnie mógłby być swego rodzaju gwarancją pokoju na świecie. Mógłby, bo jest z tym różnie nawet i dziś, jeżeli chodzi o O N Z, ale nie o tym. W każdym razie, e, Liga Narodów nie była poważnie traktowana w późniejszych latach przez kolejne państwa, bo będziemy tam mieli i Niemcy, później nawet Związek Sowiecki będziemy mieli, a później oni sobie wyjdą i nikt nic z tym właściwie robić nie będzie, więc no pff, raczej aż tak kolorowo nie było. To jest ważna informacja, ponieważ ta Liga Narodów będzie miała zgromadzenie ogólne i tak dalej, będzie się spotykała, ale to jakby, tak powiedziałem, nie spełni tych oczekiwań, które były w tej Lidze Narodów no dosyć mocno położone. Jeżeli chodzi o Ligę Narodów, no to jej poletko stało się miejscem sporów państw europejskich odnośnie tego, czy Niemcy powinny wrócić do gry na najwyższym szczeblu europejskim, czy też zostać w tej drugiej lidze. No i tu jest duży problem, ponieważ Niemcy chciały obejść to, co zostało uchwalone w traktacie wersalskim i skutecznie im się udało. Ponieważ w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim w miejscowości Rapallo Niemcy podpisały układ ze Związkiem Sowieckim. Obejście slalomem było idealne. Niemcy miały ograniczenie, jeżeli chodzi o swoje zasoby wojskowe, nie mogli mieć większej armii, nie mogli mieć lepszego sprzętu, nie mogli, byli ograniczeni, jeżeli chodzi nawet o lotnictwo, o marynarkę wojenną, czy o machinerię wojskową taką na lądzie. Więc na moc tego układu Związek Sowiecki pozwolił Niemcom na swoim terenie odbywać różnego rodzaju manewry wojskowe, testować nowe rodzaje broni, w zamian za to, że będą mieli dostęp do tych broni niemieckich. Więc to zaczęło już Europę troszeczkę tak przerażać, ale Europa się niczego nie bała aż do trzydziestego dziewiątego roku, dopóki Niemcy nie wypowiedzą wojny Polsce. Ale to dopiero przed nami. W każdym razie w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym w Locarno został podpisany tak zwany Pakt Reński, czyli układ pomiędzy Francją, Belgią a Niemcami, gdzie gwarantem była między innymi Wielka Brytania o tym, że zachodnia granica niemiecka jest nienaruszalna, że oni nie mają do tego właściwie żadnych wątów i jak tak jest, jak tak zostanie. Natomiast Niemcy nie chciały takiego układu podpisać o nienaruszalności granicy wschodniej, swojej wschodniej, czyli z Polską i Czechosłowacją. My byliśmy tam obserwatorami podczas tego spotkania w Locarno, ale nie podpisano nic z nami. Francuzi chcieli nam dać gwarancję ewentualnie pomocy, jakby Niemcy nas zaatakowały, z tym, że gwarancją miała być Liga Narodów, więc bez jej pozwolenia to oni nic nie zrobią. No taki sojusznik. No i zresztą to nam też wyjdzie bokiem w trzydziestym dziewiątym roku, ale nie o tym. W każdym razie Niemcy w roku następnym, czyli dwudziestym szóstym, przystępują do Ligi Narodów, wracają na salony do tej pierwszej ligi, można powiedzieć, europejskiej, ale no nie ma nigdzie powiedzianego nic o tym, że Niemcy nie przystąpią do rewizji warunków i ustaleń odnośnie granicy wschodniej właśnie z Polską i Czechosłowacją. To będzie kość niezgody przez kolejne lata. Już od początku lat trzydziestych widać było absolutną niemoc Ligi Narodów do jakiegokolwiek tworzenia pokoju. No nie ma takiej opcji. Na początku lat trzydziestych Japonia zaatakowała Chiny, przez co napiętnowana musiała opuścić Ligę Narodów. Kara jest? Jest. Następnie, kiedy w Niemczech naziści przejęli władzę, Niemcy też opuszczają Ligę Narodów. Kara jest? Jest, ale to właściwie sami wystąpili. Później Włosi, kiedy atakują Abisynię, czyli Etiopię, również są wyrzuceni z Ligi Narodów, a dopiero, a, żeby była jasność, Związek Sowiecki trafia do Ligi Narodów w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, po czym zostaje wyrzucony, ale w listopadzie trzydziestego dziewiątego roku. A wiecie po czym? Po tym, jak zaatakowali Finlandię. Ale jak zaatakowali Polskę siedemnastego września trzydziestego dziewiątego roku, no to jakby tematu nie było. Jaką Polskę? Taki problem. No duży, ale zostali wtedy wyrzuceni, więc generalnie sytuacja bardzo mocno była już w latach trzydziestych napięta. Ale dokładniej to tą Ligę Narodów testowano na każdym możliwym sposobie. Niemcy po tym, jak już opuścili Ligę Narodów, przeprowadzili w trzydziestym szóstym roku remilitaryzację Nadrenii, czyli wprowadzili tam wojska, a to było zakazane. Następnie mieliśmy kolejne problemy, które trawiły Europę, a dokładniej była to wojna domowa w Hiszpanii, gdzie Niemcy, Włochy, Portugalia wspierały raczej ten prawicowy nurt, który w tej wojnie będzie no, nacjonalistyczny, a z kolei Rosja i Francja między innymi wspierały front ludowy, czyli ten lewicowy. I Liga Narodów pokazała tutaj, że no nic nie jest w stanie zrobić poza tym, że będą gadali, że będą wystosować apele do jednej czy drugiej strony, ale to niczego nie dawało. W związku z tym, kiedy już Niemcy poszli krok dalej i w trzydziestym ósmym roku dokonali Anschlussu Austrii, Liga Narodów już nic nie mogła właściwie zrobić. Europa przyglądała się tylko temu, co wyczynia Hitler. Mało tego, nawet dali mu przyzwolenie w trzydziestym ósmym roku, ale już w drugiej połowie, na to, żeby dokonać rozbioru Czechosłowacji. Bo po konferencji monachijskiej ówczesny premier Wielkiej Brytanii Neville Chamberlain powiedział, że przywiózł pokój, bo pozwolił Hitlerowi na rozbiór tak naprawdę, zajęcie Sudetów, a później rozbiór Czechosłowacji, w którym też de facto brała udział Polska, ale to pamiętacie pewnie z ósmej klasy. Ale do rzeczy. Generalnie chodziło o to, że już właściwie no, nie było w Europie silnych na Hitlera, a samo to, że Hitler właściwie przejmuje później e, władzę niemal w całej Europie, uprzednio zawierając pakt ze Związkiem Sowieckim, zwanym paktem Ribbentrop-Mołotow, no to już niestety odwrotu nie było. Europa, ta powersalska, po prostu się skończyła. I na tym kończymy też lekcję. Dziękuję i do widzenia.